Po meczu z Ł K S-em Łódź naszym gościem obrońca Polonii Michał Kołodziejski. Witaj, Michał.
Witam.
No dzisiaj zero do zera remisujemy ten mecz na trudnym terenie. Twój komentarz na, na gorąco po, po tym spotkaniu.
Mimo wyniku zero zero uważam, że dobry nasz mecz. Uważam, że byliśmy dobrze przygotowani na przeciwnika. Wiedzieliśmy, co mamy robić. Myślę, że zneutralizowaliśmy ich atuty i mecz pod kontrolą. Szkoda, że żadna sytuacja z wielu dogodnych nie wpadła, bo moglibyśmy przechylić szalę zwycięstwa na naszą korzyść. Byśmy wyjechali tutaj z trzema punktami, wyjeżdżamy z jednym, ale ja jestem zadowolony z naszej gry obronnej przede wszystkim i z całego zespołu.
Mhm. To wszystko zaczęło się bardzo dobrze od sytuacji Daniego Vegi i Szymona Kobusińskiego. Byliśmy blisko objęcia prowadzenia. Później ta pierwsza połowa troszkę taka chyba e, trudniejsza, duża przewaga Ł K S-u, ale później w drugiej połowie, po tej no, kontrowersyjnej czerwonej kartce dla niego Vegi, naszym przynajmniej zdaniem, e, my, wy i tak mieliście jeszcze sytuację, żeby, żeby strzelić tego gola.
Mieliśmy, no, generalnie mecz składa się z wielu faz, więc wiadomo, że czasami my mamy przewagę, czasami przeciwnik, nie da się przez dziewięćdziesiąt minut cały czas dominować. Ale tak jak powiedziałem, ja jestem zadowolony z tego, że mieliśmy mecz pod kontrolą, a jeśli chodzi o tą sytuację zdaniem, moim zdaniem na gorąco niesłuszna ta druga żółta kartka. Szkoda, że tą końcówkę nie mogliśmy trochę przycisnąć przeciwnika, tylko musieliśmy gdzieś trochę się bronić. Mieliśmy jeszcze mimo gry w dziesiątkę sytuację, żeby strzelić bramkę, no ale musieliśmy się ograniczyć do tego, żeby gdzieś do piątki z tyłu zejść i troszeczkę pobronić. Ale fajnie, że wybroniliśmy i mamy zero z tyłu.
Mhm. Jeżeli chodzi też o dzisiejszy mecz, spora grupa kibiców Polonii wybrała się na to spotkanie. Czy słyszeliście ich wsparcie z murawy?
Oczywiście, mam nadzieję, że na wyjazdy będą zawsze w licznym gronie z nami jeździć i no po to gramy, żeby, żeby sprawiać radość kibiców, kibicom, także bardzo dziękujemy za doping i liczymy na, na jeszcze lepszy z Ruchem Chorzów u siebie.
No właśnie, teraz przed nami przerwa reprezentacyjna, okres do tego, żeby dobrze się przygotować do tego meczu z Ruchem, które zapowiada się hitowo, duża mobilizacja kibiców. Czy gdzieś jesteś w stanie zadeklarować, że, że właśnie w tym hitowym spotkaniu też zawalczycie o trzy punkty u siebie?
Oczywiście, tak jak zawsze zawalczymy o trzy punkty. Myślę, że każdy daje tutaj z siebie sto procent, a jeśli chodzi o przygotowanie się na przeciwnika, to najpierw musimy odpocząć troszeczkę, zaleczyć te urazy, bo niestety, niestety nie jesteśmy w pełnym składzie, ale zmiennicy wykorzystują szansę. Mam nadzieję, że teraz w przerwie będzie nas troszeczkę więcej, jeśli chodzi o sprawy zdrowotne i szykujemy się na Ruch Chorzów.
Po meczu z L K S-em Łódź naszym gościem Ernest Terpiłowski. Witaj, Ernest.
Witam.
No dzisiaj remisujemy zero do zera z L K S-em. Twoje przemyślenia na gorąco po tym spotkaniu? Jest niedosyt, czy jednak patrząc na ten scenariusz spotkania, tą czerwoną kartkę, trzeba szanować ten, ten punkt?
Myślę, że jest niedosyt, aczkolwiek no z drugiej strony też trzeba szanować ten punkt, ponieważ w końcówce graliśmy jednego mniej, troszkę kontrowersyjna w mojej opinii czerwona kartka, aczkolwiek no nic na to nie poradzimy. Wywieźliśmy z, z Łodzi jeden punkt, także trzeba go szanować, ponieważ zbieramy punkciki na wyjazdach zwłaszcza i, i to trzeba szanować.
Mhm. Jeżeli chodzi o twoją pozycję, bo ostatnio z powodu różnych zawirowań kadrowych raz występujesz na prawej pomocy, raz na prawej obronie. Czy możesz powiedzieć, w którym tym aspekcie czujesz się, czujesz się lepiej?
No ciężko powiedzieć, ponieważ prawa obrona jest to dla mnie coś nowego. Nie występowałem do tej pory na tej pozycji, aczkolwiek myślę, że w tych dwóch meczach poradziłem sobie całkiem nieźle i czuję się dobrze na tej pozycji, także zobaczymy, jakie będą dalsze plany trenerów, jeżeli nasza sytuacja kadrowa się poprawi, gracze wyleczą się z kontuzji i no wszystko będzie do, do dyspozycji trenera.
Mhm. Ty już miałeś okazję grać na tym stadionie wcześniej w barwach Widzewa w takich dosyć no, gorącym meczu, jakim, <laughs> jakim były derby. E, czy gdzieś dzisiaj tutaj taki sentyment z powodu tamtego okresu spędzonego w Łodzi powrócił?
Tak, do Łodzi cały czas czuję sentyment. Czułem się tutaj bardzo dobrze. Spędziłem tutaj bardzo, bardzo miłe dwa i pół roku, także będę wspominał Widzew tylko z, z tych dobrych stron i tak jak mówię, bardzo mi się podoba w Łodzi.
Mhm. Tutaj też po tej czerwonej kartce rozmawialiśmy przed chwilą też z Michałem Kołodziejskim. Wy dalej tworzyliście sytuację. Oczywiście ten, ten obraz gry trochę się zmienił. Ł K S wiadomo, że musiał mieć przewagę z powodu tej czerwonej kartki, ale też wychodziliście kontrami. Ty nawet też miałeś jeden rajd prawą stroną. Mogło się to wszystko zakończyć bramką.
Tak, no po tej czerwonej kartce musieliśmy się cofnąć troszkę niżej, ponieważ przeciwnik też dobrze operował piłką, a obniżenie naszej pozycji pozwoliło troszkę na bronienie w kompakcie, z czego mogliśmy wystrzeliwać z kontrami, tak jak to zrobiliśmy w końcówce. I Łukasz Zjawiński był bardzo blisko strzelenia bramki. Szkoda, że się nie udało, aczkolwiek trzeba szanować ten punkt.
Mhm. No na pewno fajno grać na takich dużych stadionach wypełnionych kibicami, ale dzisiaj też spora grupa kibiców Polonii próbowała się ze swoim dopingiem przedrzeć przez Ł K S. Słyszeliście ich wsparcie z poziomu murawy?
Tak, zgadza się. Bardzo, bardzo nam miło z tego powodu, że, że kibice jeżdżą na, na większość meczy, czy to w większych, czy mniejszych grupach. Doceniamy to i było słychać ich z poziomu murawy, także bardzo to szanujemy i doceniamy.
I teraz właśnie kibice też, wszyscy mobilizujemy się na mecz z Ruchem Chorzów, szykuje się prawdziwe święte, święto futbolu. Czy wy też w tych przygotowaniach tak do tego podejdziecie?
Znaczy dla nas każdy przeciwnik jest, jest taki sam, traktujemy go jak każdego innego, także musimy się po prostu przygotować jak na kolejny ligowy mecz, skupić się na, na swoich działaniach i, i wykonać jak najlepiej.